22 maja w klasztorze Ojców Jezuitów w Starej Wsi odbyła się konferencja pod nazwą Programy europejskie – realna szansa rozwoju terenów przygranicznych na przykładzie realizacji projektu Skarby Pogranicza – ochrona dziedzictwa narodowego w ramach programów współpracy transgranicznej Polska-Białoruś-Ukraina. Konferencji towarzyszyło uroczyste zakończenie pierwszego etapu projektu. Został oddany do użytku parking na 86 miejsc przy powstającym obok Starowiejskiej Bazyliki Centrum Pielgrzymkowo-Turystycznym. Głównym koordynatorem projektu jest Dorota Chilik.
Dzisiejsza konferencja to jest otwarcie pierwszego rezultatu projektu, czyli parkingu. Parking przy klasztorze był zawsze taką bolączką dla obsługi ruchu turystycznego, więc teraz ze względu na bezpieczeństwo, na ułatwienia i dla ludzi zdrowych i niepełnosprawnych jest to naprawdę bardzo potrzebny produkt. Na pewno drugim takim ważnym produktem projektu będzie otwarcie Centrum Obsługi Turystycznej Pielgrzymkowej, właśnie tutaj tuż przy parkingu, gdzie dawniej stało przedszkole. Chcemy to zrobić już na 15 sierpnia, czyli na odpust starowiejski. Będzie to też takim wielkim wydarzeniem i skomasowanie tego wszystkiego, co się nazywa obsługą ruchu turystycznego, planowaniem i zarządzaniem po prostu obiektem od strony turystycznej.
Duże oczekiwania w związku z projektem wiąże nie tylko Towarzystwo Jezusowe. Korzyści płynące z realizacji tego zadania obejmą znacznie większy krąg odbiorców. Mówił o tym rektor Starowiejskiego Kolegium Jezuitów ojciec proboszcz Jan Gruszka.
Kiedy się ma taki obiekt na terenie, jakim jest kompleks klasztorny w Starej Wsi, no to jest ogromna szansa, no i wydaje mi się też zadanie. I od lat, powiem szczerze, tak się nam też jakoś marzyło, żeby coś dla tego miejsca zrobić więcej, żeby ono stało się bardziej dostępne. To znaczy są dwie rzeczy. Po pierwsze, żeby, że tak powiem, prace konserwatorskie, które powinny tu być prowadzone, były prowadzone w miarę regularnie i w tym zakresie, jaki jest potrzebny. A dwa, ta infrastruktura, która jest konieczna ku temu, żeby ludzie, którzy udają się w Bieszczady i nie tylko pielgrzymi, mogli się tu zatrzymać i mieli warunki po temu. No i stąd oczywiście ten pomysł, że no pierwsza sprawa to jest oczywiście parking, no bo gdzie ten samochód postawić, jeżeli nie ma parkingu? A dwa, takie centrum pielgrzymkowe, gdzie można, no ten pielgrzym powiedzmy jest utrudzony tak albo inaczej, więc żeby przyszedł, znalazł tutaj właśnie korzystne warunki ku temu, żeby no jakoś się odświeżyć, pomodlić, jeżeli tak potrzebuje, czy odpocząć. W każdym razie ucieszyć się tym miejscem i powiedzmy, no chcemy, żeby ta oferta była tak dla ludzi powiedzmy szczególnie wierzących, bo to jest sanktuarium przecież Matki Bożej Miłosierdzia, ale z drugiej strony także i dla tych, którzy Chcą pobyć chwilę w ładnym miejscu i stąd też te pomysły, które z tym się wiążą.
Tradycyjnie od wielu lat dobrze układa się współpraca pomiędzy zakonem jezuitów a gminą Brzozów. Nic więc dziwnego, że samorząd jako partner włączył się w realizację tego projektu.
Jeśli chodzi o współpracę z parafiami gminy Brzozów, z proboszczami, ona układa się bardzo dobrze, a można powiedzieć, że jeśli chodzi o ojców jezuitów, jest to wręcz modelowa współpraca. Potwierdzeniem tego jest właśnie wspólnie realizowany projekt w ramach programu Polska, Białoruś, Ukraina, gdzie gmina Brzozów jest również partnerem, a w ramach tego partnerstwa odpowiadamy za promocję tego projektu. Również angażując własne środki, jak również uczestnicząc również od początku w realizacji tego projektu. Mam nadzieję, że ta dobra współpraca, efekty tej współpracy jeszcze w bieżącym roku przełożą się z korzyścią dla mieszkańców naszej gminy.
Projekt zostanie zrealizowany do końca tego roku. Być może więc już jesienią będzie można przyjechać do Centrum Pielgrzymkowo-Turystycznego w Starej Wsi i zwiedzić jezuicki ogród biblijny.